O nie! To policja antyautystyczna!
Witaj, obywatelu, z tej strony Robert Down, Dzidzia. Znany też jako żelazny mężczyzna. A to mój kompan, maszyna wojakowa. Masz wojaka może?
Nie! Ale mogę pokazać swoją brykę!
Piwo to moje paliwo! Au! Tak napędzam swoją zbroję zniszczenia!
Kotek! Miau!
Ogólnie to było zatrzymanie kontrolne, ale teraz to się zmieniło.
Jak to?
Przyznałeś się do fetyszu samochodowego, a jest to według prawa uznawane za poziom autyzmu, kurwa, 54.
O nie! To człowiek piżama!
Jestem najsłynniejszym złodziejem piżam. Ukradnę je wszystkie!
Poziom autyzmu 33. No.
Złodzieju piżam, a co mi właśnie zwinąłeś?
Ano, tarczę!
Złamałeś swój kodeks! Zabij się! Jeden z głowy!
Zaistniała sytuacja, doprowadziła do niefortunnych wydarzeń. Stało się samobójstwo i ja jako policjant będę się temu przyglądał. No.
Płoszyłeś kotka!
Został zainicjowany, kurwa, zaatakowałeś policjanta. Kapucynie, AleBryka, jesteś aresztowany, masz prawo zachowywać się głośno, samotać się, próbować się uwolnić, no. Uwolniłeś się i teraz muszę wszcząć za tobą pościg. Maszyna wojakowa, oni uciekają. Włącz koguta.